Biblioteka Centrum Kultury Gminy Działdowo zaprosiła do wzięcia udziału w konkursie Ekozabawkę dziś zrobimy, środowisko oczyścimy. Konkurs realizowany był przy pomocy finansowej Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Olsztynie w ramach projektu Edukacja ekologiczna. Konkurs adresowany był do uczniów klas jeden osiem szkół podstawowych z gminy Działdowo. Wymagana była duża kreatywność i pomysłowość. Zadaniem uczestnika było wykonanie zabawki z surowców wtórnych, na przykład zużyte skrawki materiałów, makulatura, puste puszki, plastikowe butelki, nakrętki i tym podobne. Prace mogły zostać wykonane dowolną techniką. Celami konkursu były zwrócenie uwagi na ochronę przyrody, promowanie segregowania odpadów, rozbudzanie zamiłowania i szacunku dla przyrody, zwrócenie uwagi na narastający problem zanieczyszczenia środowiska naturalnego odpadami, rozwijanie zdolności plastycznych i manualnych, rozwijanie wyobraźni. Oceniane były kreatywność, pomysłowość, staranność wykonania, wrażenie estetyczne i oryginalność pracy. Konkurs odbywał się w dwóch kategoriach wiekowych, jeden trzy i cztery osiem, z których trzy najlepsze prace zostaną nagrodzone, a pozostali uczestnicy otrzymają drobne upominki. Do konkursu wpłynęło prawie sześćdziesiąt prac. Zapraszamy do obejrzenia prac zgłoszonych do konkursu.